Dzień dobry, witam Państwa serdecznie i zapraszam na rozmowę z Katarzyną Pyś-Fabiańczyk ze Stowarzyszenia Otwarty Sochaczew.
Dzień dobry, witam.
Na wstępie dodam, że sponsorem naszej rozmowy jest firma City Corner, która sprzedaje komfortowe i nowoczesne mieszkania w prestiżowej lokalizacji w samym centrum Sochaczewa. A my wracamy do naszej rozmowy, a będziemy rozmawiać o pałacu w Giżycach.
Tak, dla nas to jest bardzo pasjonujący temat i rzeczywiście od pewnego czasu mocno angażujemy się i próbujemy zrozumieć, na czym polega procedura sprzedaży pałacu, z czego wynika, w jaki sposób jest prowadzona. Jest to dla nas bardzo ważne, bo jako niezależny ruch miejski złożony z lokalnych aktywistów, społeczników, ludzi, którzy swój wolny czas poświęcają na to, żeby mieszkańcom miasta żyło się lepiej. Wszyscy robimy to nieodpłatnie, pozazawodowo. No, wyrażamy głębokie zaniepokojenie sytuacją, która ma miejsce w naszym mieście, w powiecie, sytuację związaną z nieruchomościami, które należą do nas wszystkich, należą do mieszkańców, tak.
Do, do, do mieszkańców. Tak, tak. O tym będziemy właśnie rozmawiać, drodzy Państwo. Przejdziemy teraz do takiego oficjalnego stanowiska Otwartego Sochaczewa, ale nie tylko, bo samym miejscem, czyli Pałacem w Giżycach, oprócz Otwartego Sochaczewa zainteresowała się jeszcze jedna jednostka i można powiedzieć, że jakby łącząc tutaj siły, można by było stworzyć ciekawe miejsce dla lokalnej społeczności. O tym będziemy rozmawiać. Ja zapraszam Państwa do naszej aplikacji, bo tam podamy szczegóły naszej rozmowy dalszej.